Halo, cześć, dzień dobry. My znowu jedziemy w podróż. Tym razem Czerwcówka. Podobno tak to się teraz nazywa. A gdzie jedziemy? Okolice Jeleniej Góry. Jak widzicie, z tyłu rower już przygotowany, więc będą zdobywane kolejne szczyty Korony Gór Polski. Jeśli się uda, to trzy. Tak wygląda nasz pokój. Agroturystyka Łysa Góra koło Jeleniej Góry. Koszt takiego pokoiku na trzy doby trzysta złotych. Pokażę Wam jeszcze, mamy do dyspozycji kuchnię. Tak, do dyspozycji mamy taką kuchnię. W pełni wyposażona. Więc ogólnie na razie bardzo pozytywne wrażenie. Tak to wygląda z zewnątrz. Tam jest miejsce na grilla, ognisko, taka wiatka, hamaczek jakiś widzę, sad. No i tutaj kolejna część, bardzo ładny parking. Powiem Wam, że jestem bardzo mile zaskoczony. A cena naprawdę, bym powiedział, nieadekwatna do tego, co jest zaproponowane. pięćdziesiąt złotych od osoby za dobę. Zaczynamy szykowanie do tradycji naszej narodowej, czyli grilla. Musimy rozpalić. Poznaliśmy tu takiego kolegę. Przywitaj się, staruszku. Siwy cały. Spróbujemy odpalić za pomocą jednej zapałki.
I już myślałem, że się nie uda, ale chyba się jednak uda. Patrzcie, jaki grzeczny kolega. Chyba misja zakończona sukcesem. Myślę, że teraz to już się na pewno rozpali. Trochę się to jeszcze dymi, ale będzie dobrze. Jesteśmy przy Zamku Henryka. Fajna trasa spacerowa. Ludzi może tutaj na miejscu parę jest, ale ogólnie nie było dużo na szlaku. Są dwie, nawet trzy drogi tutaj. Jedna jest naprawdę bardzo łagodna, nawet z wózkami, z dziećmi można wjechać. A zejdziemy sobie teraz tą stromą. Fajny punkt widokowy. Polecamy. Jeśli chcecie wejść na wieżę i w tej kolejce czekać, to osiem złotych dorosła osoba, a dziecko, nie wiem, chyba pięć. No.
Po ciężkich podjazdach czas na odnowę biologiczną. Termy Cieplickie, jakby ktoś pytał.
Uuu, zimno, zimno.
Ale to się super oddycha.
Uuu, grota mroźna. <laughs> Jestem na basenie zewnętrznym. Popatrzcie, jak deszcz leje. Zgłodnieliśmy po termach, to jesteśmy pod pizzerią I Love Pizza. Coś takiego. W Jeleniej Górze. Zobaczymy, czy dobre będzie. Moja pizza na ostro z gorgonzolą i od Madzi prosciutto crudo. Też wygląda super. Powiemy wam, jak nam smakowało później.
Właśnie wyszliśmy z karczmy karkonoskiej. Byliśmy tu na obiedzie. No trochę nie wypał niestety. Eee, myślę, że taka nasza opinia trzy. Myślę, że trzy to będzie uczciwie. Eee, rosół bardzo dobry. Herbatka dobra. Moje drugie danie, które e, widzicie tutaj, czy widzieliście już e, na poprzednich ujęciach, e, takie trzy plus, a placki ziemniaczane na początek jeden, a potem dwa. Myślę, że trzy to taka naprawdę średnia optymalna tutaj w tym wypadku. My raczej tu już drugi raz nie wrócimy, ale wy jeśli chcecie, to możecie zawsze spróbować. Jesteśmy już znowu w Jeleniej Górze. Pogoda pod psem, leje. <laughs> Przełożyłem plany o Koronie Gór Polski, czyli kolejnym szczycie. E, jutro rano będę szybko wstawał, żeby jechać jeszcze raz do Szklarskiej Poręby i tam stamtąd będziemy atakować szczyt. A teraz idziemy na goferki, bo już od wczoraj chodzi, chodzą za nami gofry, więc szukamy. Podobno najlepsze gofry w Jeleniej Górze. Opinia cztery dziewięć na Google. Przetestujemy i wam powiemy, jak nam smakowało. Takie oto goferki. Jeden, dwadzieścia cztery złote. Nie mało, ale wyglądają okazale, musicie przyznać. Zaraz będziemy kosztować.
Smacznego.
Smacznego, kochanie.
No, przynajmniej to się nam dzisiaj udało.
Lepsze by były chyba łyżeczki niż taki widelczyk. Chociaż z drugiej strony można nabijać owoce. Z malinkami. Bardzo dobra. Myślę, że opinie zasłużone, chociaż jeszcze zaraz sprawdzimy, jak smakuje ciasto. Nie jest tak łatwo się do niego dobrać.
Bardzo dobre. <laughs> Nie, człowiek się naprawdę cieszy, jak coś dobrego zje. Nie są tanie, ale myślę, że mimo wszystko warto zapłacić. Jak to się tu nazywało? Zakręcone? Chyba tak. Zakręcone na rynku w Jeleniej Górze. Polecam na goferki. Mają też tutaj lody i inne desery. Podejrzewam, że tak samo dobre. Opinie wszystkie w internecie naprawdę były wyśmienite. Więc sprawdziły się. O, jest kolega. Miłośnik gofrów. Tutaj masz. No. No nie mów, nie mów, już jesteś taki najedzony, ale odważny bardzo, to muszę mu przyznać. Madzia, on patrzy tak, jakby chciał ci tego gofra zjeść. <laughs>
No ja wiem.
Madzia, jak ci smakowały gofry?
Przepyszne. Jestem już tak pojedzona, że...
No jak Madzia tak mówi, to naprawdę tak musi być. Bo dzisiaj biedaczka zamówiła sobie placki ziemniaczane i była bardzo niezadowolona. Ale nie dziwię się, bo ja też skosztowałem od niej dramat. Dawno takich już nie jadłem. Niby to tam potem jeszcze ratowali, jakieś druga porcja, no ale niestety nie pykło. Nie pykło, więc karczma Karkonoska w Szklarskiej Porębie. No jeśli chodzi o placki, to nie, nie polecamy. No. Ale gofry w Jeleniej Górze. Zakręcone manufaktura smaku.
Zakręcony manufaktura smaku.
Zakręcony manufaktura smaku. Na rynku. Pyszne, naprawdę pyszne e, gofry. E, no i tyle. <laughs> dziewięćset lat Jeleniej Góry.
Was beginning of love. You look so high.
Siemacie. My już w drodze powrotnej i postanowiliśmy zahaczyć o Wrocław. Jesteśmy w drodze na rynek. Jesteśmy na rynku we Wrocławiu. Madzi się bardzo podoba.
Tak, bardzo mi się podoba.
<laughs> Spacerujemy. <laughs> Trzeba namierzyć jakieś dobre desery. <laughs> Takie atrakcje. Trzy wozy strażackie, w tym drabina. Ciekawe, co się stało.
Ciekawe, co o tym sądzicie? Właśnie byliśmy przy stanowisku z suwenirami. <laughs> No, byli z ciekawości właściwie bardziej. No, wczoraj kupiliśmy e, magnesik. <laughs> E, siedem złotych kosztował wczoraj w Szklarskiej Porębie. A dzisiaj na rynku we Wrocławiu zgadnijcie ile. Powiedzmy, że taki sam, no wiadomo, że z inną grafiką, ale jakby model ten sam. Strzelajcie, strzelajcie. dwadzieścia dwa złote. Ładna marża.
Love me and hate me, true me and false me, make me your shining star.
To, że jesteśmy na rynku we Wrocławiu, to już wiecie. Przyszedł czas na deser. Madzia wzięła taki mały deserek lodowy. Ja wziąłem gofra. Więc porównamy, czy lepsze gofry we Wrocławiu, czy w Jeleniej Górze. We Wrocławiu o dziwo tańszy. dziewiętnaście złotych z bitą śmietaną i świeżymi owocami. Ale zobaczymy, czy dorówna e, temu z Jeleniej Góry, bo tamten naprawdę był sztos. E, wizualnie naprawdę e, te deserki wyglądają bardzo, bardzo apetycznie. E, szczególnie ten ładnie przy, przyozdobiony od Madzi.
I ceny nieduże, uważam.
Naprawdę, jak na rynek we Wrocławiu, a patrzyliśmy na inne różne tutaj ceny w knajpach, to tutaj bym powiedział, że jest nawet tanio.
No. No.
Tak? Bo dziewiętnaście złotych za gofra i dwadzieścia dwa złote, dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt, nie?
Tak, za deserek mm, dwugałkowy.
Za taki deserek. Dwie gałki loda, ale nie małe gałki, tylko takie no solidne. No plus owoce, śmietana, rureczka, polewa.
Polewa. I polewa jest na dole, no.
Naprawdę spoko. Dobra, to teraz e, test smaku. Tak. Test smaku. Mm. Gofrożerca się trochę ubrudził. <laughs> Uważam, że wczoraj był lepszy ten gofr, ale patrząc na to, że ten jest jednak znacznie tańszy, dwadzieścia cztery złote wczoraj, dzisiaj dziewiętnaście i jesteśmy na rynku we Wrocławiu, to naprawdę jest ok.
Aha, nie ma.
I jest też naprawdę dobry, ale wczoraj był lepszy. Ale mimo wszystko ten tutaj we Wrocławiu również polecam, bo naprawdę jest smaczny.
Słodkie kubki.
Słodkie, tak, słodkie kubki na rynku we Wrocławiu. Tam już wam wrzuciłem przebitkę wcześniej pewnie. Madzia mówi, że też bardzo dobra, że fajna porcja, nie jest mała, więc te, też jest zadowolona.
Mhm. Nie jest mała. Mhm.
Powoli już wracamy do samochodu i koniec długiego weekendu. Czas wracać do domu, do pracy, do Sienki, czyli naszego kota. <laughs> No. Fajnie było, ale się powoli kończy.